Cześć, dzisiaj na tapecie Romet Hard i pracę przy układzie tłok-cylinder. Zakupiłem sobie taki oto secik. Cyk. Polski producent Almot. Wykonane jest to naprawdę super. Nie mam żadnych, ale to żadnych zastrzeżeń. Wręcz bym powiedział, że jest lepiej wykonany niż fabryczny ZMD, bo nie ma tutaj niepotrzebnych nadlewów. Tutaj jakość w ogóle wszystkich tych przylgni, wykończenie, wszystko jest na najwyższym poziomie. No i rewelacja, naprawdę rewelacja. Ale to co najistotniejsze, był to zestaw o pojemności 60 cm z seryjnych 50, to jest przejście na 60, plus dodatkowo tuleja cylindrowa została rozwiercona o 8 mm, czyli nie, przepraszam, co ja gadam, 8 cm sześciennych, czyli z seryjnych 38 cm średnicy jest teraz 42 cm, co daje nam prawie 70 cm pojemności. No to już jest fajnie, to już będzie fajna zabawa. Oprócz tego dorobione są dodatkowe kanały płuczące, jak widać. I nie wiem, czy tutaj telefon to złapie, ale o, tu jest wlot jeden, tu jest, o, tu widać dobrze, tu jest wlot drugi do kanałów płuczących. Tu musiałem zaszlepić masą epoksydową otwory, które powstały przy procesie dorabiania tych kanałów, co jest rzeczą przecież oczywistą. Oprócz powyższego zmieniłem fazę rozrządu na wydechu i zmieniłem kształt okna wydechowego. Widać teraz, że jest ono w kształcie odwróconego trapezu. Tak. Z wysokość okna wydechowego zmieniłem z seryjnych 301 cm na 28. No i tak jak mówiłem, nadałem inny kształt, no i ogólnie tutaj się powiększyło to okno wydechowe. To jest to. Co dalej? Głowica. Głowica została wypolerowana na lustro, plus została obrobiona na trzy kąty. Po tej obróbce zostało to również wszystko, że tak powiem, zaoblone, zaokrąglone, żeby były gładziutkie przejścia. Telefon oczywiście tego nie odda, no ale musicie mi wierzyć, że tu są trzy kąty. Z przylgni został zebrany materiał. O, widać elegancko, że jaka jest różnica. A to dlatego, żeby tutaj lepiej ta płaszczyzna lepiej dolegała do głowicy. No do cylindra, przepraszam. Sama głowica została splanowana o 2 mm.
Tak, wiem, jest to dużo, ale już tłumaczę, dlaczego postanowiłem zrobić taką wartość. Zobaczcie. To jest tłok Barikit. To nie jest tłok Dezamet, tylko to jest tłok Barikit. On ma płaskie denko. I w obawie o odprężenie niepotrzebne silnika po prostu zebrałem sobie materiał z głowicy, żeby zachować tutaj ten stopień sprężania. A może nawet delikatnie go powiększyć. Oprócz powyższego, nie wiem, tu nie będzie widać, ale tłok został również przeze mnie wypolerowany na lustro. To już jest wszystko w oleju, gotowe do montażu, ale musicie mi wiedzieć, że to jest wszystko wypolerowane na lustro. Pierścienie tłokowe są ultra cienkie. Nie wiem, czy one mają 5 dziesiątek. Może mają, może nie. No, może chyba nawet i nie mają. No, w każdym razie są naprawdę cienkie. Powinno to się kręcić jak wściekłe. Oprócz tego wykonałem sworzeń pływający. Zarówno on pływa w korbowodzie, w stopie korbowodu, jak i w samym tłoku. Jakie daje to zalety, chyba nie muszę mówić. Planowałem jeszcze tutaj wrzucić łożysko igiełkowe do stopy korbowodu, ale przepraszam, do głowy korbowodu, ale uznałem, że to nie jest silnik wyczynowy i nie chcę, żeby taki był. Ja chcę po prostu troszeczkę go tam sobie podrasować na te 6-7 koni i to tak na dobrą sprawę wystarczy mi do codziennej eksploatacji. Całość składam na Loctite'a 518. To jest preparat, którego używano kiedyś w FSO do montażu końcowego, do montażu silnika w ostatnich Polonezach. Składam tylko na to, silikonu w ogóle nie używam. Silikon jest dobry do zastosowań sanitarno-kanalizacyjnych, nic więcej. Co jeszcze? Jutro będę składał to wszystko w całość. Zrobię sobie pomiar squisha. Zobaczę, jaki wyjdzie squish. Bardzo mnie to ciekawi. Jeżeli będzie za mały, to no, za duży, to jeszcze będę musiał tutaj popracować przy tej głowicy. No ale na chwilę obecną rokowania są ciekawe. Także jak tylko to wszystko poskładam, to jutro będzie kolejna wrzutka z odpalenia tego sprzętu.